Film robię, jak ty idziesz. Tu jedna taka poszła tędy, która się nie boi, że wpadnie w przepaść zaraz, bo to są przepaście przepastne. A tu, proszę Państwa, jesteśmy w pięknym krajobrazie niedaleko Medjugorje. Tu mamy plantację fotowoltaiczną. To jest tutaj dużo tam stoi, jedno za drugim stoi, tam jest pełno tego. To jest elektrownia, obiekt jest pod fizycko-technickim zaštitą. Jest wideonadzór oczywiście i alarm. Więc jedziemy tutaj, filmujemy to. Wszędzie kamery, o tu są kamery, tu są kamery. Tu kto chodzi, to widoczny jest, bo zaraz go łapią. Ja by tu chciał wchodzić fizycko. No tu są kamery, a tam nie ma kamerów. Też są kamery. I tak to, proszę Państwa, przyjechaliśmy tutaj. Mamy taki samochód, mne, BDB, BD. I my takim samochodem sobie tu jeździmy, bo go wzięliśmy z Czarnogóry, czyli tam spod Garlicy, Rent a Car. Polecam taką firmę, co w ciula robi ludzi. Musieliśmy wracać się z powrotem z granicy bośniackiej, bo niestety firma nas balona zrobiła, nie dała dokumentów z pozwoleniem na przejechanie granicy. No i policja nas na granicy w Bośni wycofała. Musieliśmy z powrotem wracać, żeby dostać dokument i jeszcze 64 euro trzeba zapłacić. Już nie mówię o moich 300 kilometrach nadaremno zrobionych. Więc ja wyjechałem o 11 z tej, no, spod Gorlicy. No i musiałem się wrócić z granicy, potem znowu jechać razem od 11 do godziny, że tak powiem, tutaj, o, tu jakiś robak idzie, do granicy innej tej. Idzie robak, idzie, idzie. Tutaj robaki też chodzą, więc jak widać, no tutaj same kamienie. No więc jechałem tam z powrotem i tam z powrotem i tam jeszcze trzeba było 64 euro dać, żeby dostać dokument, że można granicę przekroczyć. I ponownie przejechaliśmy tą granicę z Bośnią i jesteśmy teraz na Bośni, czyli w Bośni, tutaj w Bośni i tu w Medjugorje byliśmy, jesteśmy kwaterowani. No i tu okolice oglądamy, właśnie dzisiaj oglądamy te piękne jary i te dziury. No i tą fotowoltaikę, którą tu mają, bo oni są nowocześni. Oni odnawialne źródła energii preferują, widzicie. No, taki kraj, no. Bośnia, niby biedny, ale tu wszystko na bogato jest. Patrzcie, jakie góry piękne. Góry, nasze piękne góry. Góry są góry. Tam te dwie panie poszły. Ja zaraz je zawołam. Wracać do wozu! Do wozu, do wozu! Wracać do wozu! Curik! Curik!
Zurück, zurück. Komm nach Hausen.
Kinder machen.
Komm nach Hausen.
Kicken machen.
Nicht verstehen. Nein, nein.
Ich spreche.
Sprecher w Dechen.
Ich spreche.
Sprecher w Dechen.
Und zeichne.
No my tu mówimy w różnych językach. Ja tu jedną taką mam poliglotkę, to ona nawet po włosku wyrywa. Wyrywa po włosku. <laughs> Włosów ma dużo, więc wyrywa po włosku, mówi po tym, mówi po jakim...
I parlajet le français.
Ja mówię po rosyjsku i po japońsku, nie jako tako tamtego, no trochę, ale generalnie to dobrze mówię raczej po polsku, jak mi się wydaje. No nie wiem, czy na pewno.
Znowu ziemię film.
Dobra ziemia musi być, ziemia matka ludziom.
Jedź po tych wszystkich krajobrazach.
Tam też jest góra, to też jest ziemia, wszystko jest ziemią.
Ale po krajobrazach trochę nieba.
No przecież ja wiem, ja tu wszystko widzę. Pani nie wie, co ja widzę. Ja wszystko widzę. Tu fotowoltaika, w stronę nieba.
Trochę nieba. Ludziom. No.
No wsiadać, proszę drzwi zamykać, bo odjeżdżamy już z powrotem, bo dalej się nie da jechać. Nie da się jechać, postawili kratkę, szosa prowadziła tylko do fotowoltaiki i koniec. No ale przynajmniej mają tu prąd, no, z tego źródła energii. Także wsiadamy do samochodu i zaraz jedziemy. Mne, B, D, B, D, taki numer mamy. Mne, czyli ten samochód dla mnie. Witam, znaczy żegnam, Czerwony Korsarz z okolicy Medjugorje właśnie. Jedziemy dalej. Ahoj, byliśmy na wodospadach też.